Mam na imię Karolina Kozłowska. Mam 21 lat. Pracuję w Teatrze Ciała.
Nazywam się Krzysztof Zalewski. Mam 25 lat. Jestem aktorem, reżyserem oraz tancerzem.
Ola, nie Aleksandra. Ojciec chciał, żeby było Olga.
Nie jestem członkinią kata, choć może bym chciała. Jestem jeszcze za młoda. Tak przynajmniej mówi Witek.
Szkoły nie lubiłam. Nie chodziłam. Nie uczyłam się. Potem trafiłam do Kąta, do szkoły dla tak zwanej trudnej młodzieży. Tam poznałam fajnych ludzi, a oni mnie z Witkiem. I tak się zaczęło. Wkręciłam się.
Nie uciekam przed angażowaniem się w różne działania, które poprawią naszą rzeczywistość. Czasem nawet myślę, żeby nie zaangażować się w politykę. Bo ten świat nigdy nie będzie normalny, kiedy wszyscy wrażliwi, czujący ludzie uciekają od odpowiedzialności.
Nie chcę opowiadać o sobie. Nie wiem. Nie lubię. Może na scenie. Tam mogę. Tam jestem sobą. Tam mam siłę.
Prowadziłem też warsztaty teatralne. Pracowałem z dzieciakami z naprawdę trudnych domów. Długo się przygotowywałem. Chciałbym móc w końcu zadebiutować jako reżyser. Lecz niestety grupa nie jest gotowa pracować z nikim innym niż Witek.
Lubię tańczyć. Aktorstwo też. Bardzo. Wiem, jakie mam warunki. Przeciętne. Ale Witek powiedział mi kiedyś, że na scenie pięknieje i że nie można oderwać ode mnie oczu. Uwierzyłam mu.
On lubił różne gry i zabawy. Poznałam go na świetlicy na osiedlu. Robił takie warsztaty dla dzieci i młodzieży. Zawsze wtedy, kiedy robiłam minę świnki, bardzo się śmiał. Powiedział, że mam talent i jeśli tylko będę chciała, będę mogła zostać aktorką. To chcę, nie?
Co do Witka, mam dość krytyczne podejście do tego, w jaki sposób prowadzi on nasz teatr. Jesteśmy, można powiedzieć, w takim ciągłym sporze artystycznym.
Są ludzie, nawet w naszym zespole, którzy traktują tą sztukę tylko na poziomie fizycznym. Dla mnie to otwartość. Ta podróż w głąb siebie odbywa się na wielu płaszczyznach.
Nie jestem siostrą ani nawet żadną rodziną Witka. Chociaż on różnie o mnie mówił w ekipie. Chyba nie do końca wiedzą, kim jestem. Ale fajnie, podoba mi się to.
On jest dla nich jak jakiś guru. Ale to się w końcu skończy. Owszem, Witek jest zdolny, ale w rzeczywistości to zwykły oszust i tani uwodziciel, który buduje tą swoją całą aurę tajemniczości. Ale to tylko balon, który łatwo przekuć. I to nastąpi. Nie wiem, może nawet ja to zrobię.
Między nami różnie bywało. On ma skomplikowaną duszę. Ale ufałam mu. Nigdy, nigdy nie przyłapałam go na kłamstwie.
Moja mama lubi Witka. To znaczy, tak mi się wydaje. Bo ona czasem jest naprawdę taka pokręcona. Raz zapomniała mnie odebrać i wracam do domu z Witkiem. No ale fajnie było.
Witek się mną zaopiekował. Był dla mnie jak starszy brat. Zawsze chciałam mieć brata. Nie, nie przeszkadza mi ta Daria. Przecież ja też podobnie zaczynałam. Po prostu Witek już tak ma. Czasami zastanawiam się, czy mi też poświęcał tyle czasu.
Witek powiedział im kiedyś, że ja jestem taką ich widownią i że tak mają mnie postrzegać. Czasem im nawet klaszczę. <laughs> Wtedy jest śmiesznie.
Od jakiegoś czasu poświęcał dużo czasu tej małej Darii. W gruncie rzeczy nie wiem, co ona tutaj robi.
Starałam się na próbach jej nie zauważać. Udawałam, że jej nie ma. Wyobrażałam sobie, że nie istnieje.
Dziwnie się czuję, kiedy gram na scenie. Ona patrzy się tak, jakby na mnie nigdy nie patrzył się tak jak na tą <laughs> matkę tej małej. Nigdy.
A, co do tej sytuacji. Wtedy, kiedy Witek uratował tą małą.
Wszyscy od razu do nich przybiegli. Klepali się po plecach, dodawali sobie otuchy. Tak przyjaźnie na siebie patrzyli.
Dobiegłam wtedy również do nich, ale widziałam Witka. On był taki przejęty, ale zarazem opanowany. Bardzo mi to zaimponowało.
Ja wtedy nie podszedłem. Nie widziałem całej sytuacji. Byłem odwrócony plecami. W roli. Owszem, udawałem zszokowanego, ale nie potrafiłem.
Czy myśli pan, że starsza kobieta może podobać się facetowi? Ile pan ma lat? Nieważne.
Pamiętam, jak wtedy Karolina na mnie spojrzała. Z taką złością. Jakbym to ja był dekoracją. A przecież nie byłem. Ja nigdy nie chciałem być dekoracją.
A co by było, gdyby on już...
Lepiej, żeby Witek się odnalazł.
Bez Witka nie istnieje.